Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a dzisiaj unboxing oraz recenzja zestawu Zrób to sam, czyli pełen zestaw do stworzenia domowego, firmowego monitoringu opartego o kamery Wi-Fi. Zapraszam Was na materiał. To, co znajduje się w tym niebieskim pudełku, jest to pełen zestaw czterech kamer wraz z bazą, czyli takim mini komputerem, który będzie tym wszystkim zarządzał. Dzięki uprzejmości AliExpress i oficjalnego sklepu marki Hiseeu na AliExpressie otrzymałem taki oto zestaw, aby go przetestować i pokazać szerszej publice. Zaczniemy może od unboxingu. W tych czterech pudełkach zapewne są kamery, ale do nich przejdziemy na końcu unboxingu. Z akcesoriów dodatkowych mamy antenkę, aby wzmocnić sygnał prawdopodobnie jednej z kamer, bo taki dodatek gratis mamy tylko jeden. Przewód HDMI do podłączenia bazy z monitorem, z telewizorem. Mamy też naklejki, takie samo przylepne, informujące, że ten obiekt chroniony jest 24 godziny na dobę za pomocą kamer Hiseeu. Dobra, przejdźmy może na początek do bazy. Tak wygląda nasza baza. Wyposażona jest w dwie anteny. Z tyłu mamy port VGA, HDMI, WAN, USB oraz zasilanie 12 V. Od przodu mamy diody sygnalizacyjne. W środku powinien być dysk 1 TB. Ok, instrukcja dołączona z bazą w języku angielskim. Zapoznam się z nią później. Test tych kamer będzie trwał około 2 tygodni. Nagrywam ten materiał unboxingowy troszkę wcześniej, a potem będą testy. Nie jest to, że unboxing, testy, recenzja odbywa się w ciągu jednego dnia. Sorry, u mnie tak to nie działa. To musi swoje potrwać. Muszę nabrać przekonania do tego produktu. Myszka, zasilacz do naszej bazy i Zasilacze do naszych kamer. Z każdym z zasilaczy mamy około 3 metrów przewodu oraz przewód ethernetowy. Ok, to jest to. No i może otwórzmy kamerkę, jedną, drugą. Zobaczmy, jak to wygląda. I teraz tak, jeżeli chodzi o kamery, kamera wygląda w ten oto sposób. Czyżbyśmy mieli tutaj, tak, jest tu też możliwość podpięcia tych kamer po przewodzie ethernetowym, a drugi to jest oczywiście zasilanie. No i z tyłu jest jeszcze możliwość podpięcia anteny. Antena jest dołączona w zestawie z każdą z kamer. No i kamerę mamy jedną, a jeszcze z kamerą mamy śrubki montażowe. Dobra, i każdy zestaw wygląda pewnie tak samo, jeżeli chodzi o kamerę. Zgadza się. Ok. Ok, dobra. To dla Was to będzie kilka sekund. Dla mnie to będzie 2 tygodnie testów.
A few moments later.
Dla Was to była chwila, dla mnie minęło około 2 tygodnie i myślę, że jestem gotów, aby zrecenzować i ocenić te kamery wraz z urządzeniem do rejestrowania obrazu. Z ciekawostek powiem, że w momencie, kiedy nagrywam, to nagranie leci live właśnie z tych kamer. Kamery są rozstawione właśnie w pomieszczeniu i osoby, które są na live, mogą na żywo ocenić jakość tych kamer. Jedną kamerę wypiąłem i ona posłuży nam jako przykład w trakcie tego fragmentu recenzowania sprzętu. W tym momencie, w momencie publikacji tego materiału, cena tego zestawu waha się od około 555 zł za wersję bez dysku 1 TB w urządzeniu nagrywającym do ceny około 720 zł, jeżeli weźmiemy sobie zestaw wraz z dyskiem. Wysyłka jest realizowana z magazynów Hiszpanii. Jeżeli macie ochotę, linki wszystkie są w opisie do aukcji na AliExpressie, do oficjalnego sklepu producenta tego zestawu. Dobrze. To teraz zajmijmy się oceną. Kamery pracowały u mnie w różnych warunkach. Na co dzień miałem jedną zamontowaną tutaj w warsztacie.
a dwie były wystawione na zewnątrz. Jedna była tak ustawiona, że była wewnątrz mieszkania, a skierowana na ulicę. Druga natomiast była ustawiona na parapecie przez 2 tygodnie. Nie ma tak naprawdę na tej, która była na zewnątrz, jakiegokolwiek śladu tego, że była na zewnątrz. Kamery są szczelne, posiadają certyfikat IP66, co oznacza, że są całkowicie szczelne i chronione przed silnym strumieniem wody. Jeżeli chodzi o temperaturę, to mogą one pracować w zakresie od minus 25 do plus 50 stopni Celsjusza. Jeżeli chodzi o zasięg i jakość nagrania, jakość to pewnie widzicie na przebitkach. Jeżeli chodzi o zasięg, u mnie nie było problemu, aby one łączyły się ze stacją bazową, która jest w tym pokoju, a kamery były rozstawione po mieszkaniu, a mieszkanie ma około 120 metrów kwadratowych i przechodziły przez kilka ścian. Według producenta zasięg, jeżeli kamera jest ustawiona dwie ściany od stacji bazowej, to jest to zasięg od 10 do 15 metrów w linii prostej. Natomiast jeżeli mamy do podania jedną ścianę, jest to od 10 do 20 metrów. Jeżeli jest ono ustawione na zewnątrz i nie ma żadnych przeszkód, to zasięg jest do 50 metrów. Ale jest tutaj fajny zastosowany mechanizm, bo każda kamera może być wzmacniaczem sygnału dla kolejnej kamery. Jak to działa? Załóżmy, że tu mamy stację bazową. Niech to będzie nasza ściana. Mamy pierwszą kamerę, mamy kolejną ścianę i tutaj jest druga kamera. I w tym momencie kamera A łączy się z bazą, stacją bazową, natomiast kamera A może być tak zwanym wzmacniaczem sygnału dla kamery B, która jest za kolejną ścianą. Dzięki temu ten sygnał się zwiększa. Sprawdziłem, działa. Jest to dość proste w ustawieniach w aplikacji. Może uda mi się ten fragment też dorzucić do tej recenzji. Uważam, że jest to naprawdę mega fajna rzecz, bo to zwiększa nam odległość działania naszego monitoringu. Jeżeli chodzi o tą jakość, tak, bo to w sumie głównie może o to chodzić osobom, które chciałyby zakupić ten zestaw. Uważam, że jakość jest dobra. Widziałem monitoringi gorszej jakości i to monitoringi analogowe, czyli przewodowe. Tutaj mamy monitoring bezprzewodowy, więc musimy tak naprawdę tylko dostarczyć do naszej kamery sygnał zasilania. Tylko zasilanie musimy dostarczyć. Jeżeli chodzi o zasilanie, mamy zasilacze z 3-metrowym przewodem.
Ale według producenta za pomocą przewodu ethernetowego możemy też poprowadzić sygnał do naszej stacji bazowej przez jakiegoś switcha. Powiem szczerze, że ja tego nie testowałem. Ja jedynie przez przewody ethernetowe konfigurowałem poszczególne kamery, bo jest o wiele to prostsze niż konfiguracja za pomocą stacji bazowej. Lepiej się połączyć przez adres IP z każdą z kamer i ją skonfigurować. Jeżeli odepniemy przewód, no to musielibyśmy się połączyć z tą siecią, którą generuje nam nasza stacja bazowa. Co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, stacja bazowa generuje nam osobną sieć. I możemy tą sieć oczywiście podpiąć do naszego internetu za pomocą przewodu ethernetowego, ale możemy mieć to odizolowane od internetu i działa to po prostu jako taka sieć Wi-Fi. Nasza stacja bazowa jest po prostu access pointem, routerem, który zarządza kamerami i nie musi być tutaj połączenia z internetem. Jeżeli chcemy mieć połączenie z internetem, oczywiście możemy mieć i na przykład za pomocą strony internetowej móc patrzeć się na nasz monitoring, będąc poza domem, czy tam poza firmą, lub zarządzać nim z poziomu telefonu komórkowego. Jest aplikacja na telefon, dzięki której możemy połączyć się z naszą stacją bazową poprzez chmurę i obserwować, co dzieje się na naszym obszarze. Jeżeli chodzi o alerty, jakie może nam wysyłać, jakie zdarzenia może nam wysyłać stacja bazowa, może to być wysyłane na e-mail, informacja, że coś się dzieje. Możemy zrobić detekcję ruchu. Czułość detekcji ruchu możemy też sobie ustawić i w ten sposób możemy być informowani, że coś się dzieje na obszarze monitorowanym. W zestawie mamy 4 kamery, ale stacja bazowa ma możliwość obsłużenia do 8 kamer, więc możemy zawsze rozbudować nasz monitoring. W nocy kamery mają zasięg widzenia według producenta do 30 metrów. Przy całkowitej ciemności może być z tym ciężko, ale jeżeli mamy jakieś inne źródło światła, na przykład latarnię, to jak najbardziej mógłbym się z tym zgodzić. Nie miałem możliwości przetestowania tego w całkowitej ciemności, no bo w mieście wszędzie są latarnie. Jeżeli chodzi o stację bazową i dysk, ile tak naprawdę on może przechować nagrań, z ilu dni? Według producenta jest to z 30 dni dla 4 kamer możemy mieć archiwum nagrań. Wideo jest kodowane za pomocą kodera H.
265. Dla kogo jest taki zestaw? Myślę, że dla każdego. Jest przystępny cenowo. Dostajemy 4 kamery, bazę, możliwość przeglądania monitoringu w chmurze, łatwość montażu i konfiguracji. Powiem szczerze, że byłem niedawno nad morzem i podobny zestaw widziałem zamontowany w restauracji. Spokojnie takie coś wystarczy nam do monitorowania naszego lokalu. Jakość ocencie sami, widzicie w tym momencie na nagraniach. Jeżeli mam ustawione 4 kamery, naprawdę wszystko ładnie widać. Powiem tak, u mnie, według mnie to się sprawdziło. Powiem, że na początku byłem sceptyczny, jeżeli chodzi o transmisję Wi-Fi kamer monitoringu, ale widziałem kamery przewodowe, analogowe z dużo gorszą jakością, a też były montowane przez profesjonalne firmy w firmach, instytucjach. Pożal się Boże. Myślę, że ten zestaw jest o dużo lepszy od tamtych kamer. Oczywiście nie są to kamery monitoringu, jak na przykład możemy zobaczyć w siedzibie Straży Miejskiej, a też tam byłem, widziałem, fajne kamery mają, ale kupę kasy kosztowały. Do domu, do małej firmy, do restauracji zestaw jest idealny, nie trzeba prowadzić przewodów do stacji bazowej, wystarczy tylko zasilanie. Mi ten zestaw się naprawdę podoba i mówię to szczerze, jeżeli macie ochotę kiedyś wpaść, na drugim moim kanale będę raz na jakiś czas odpalał live'a monitoringu mojego mieszkania właśnie za pomocą tych oto kamer i będziecie mogli też na żywo sami ocenić ich jakość. Możliwe, że pokażę się jeszcze taki materiał, jak te kamery skonfigurować, choć jest to dziecinnie proste, dostajemy zestaw tak naprawdę plug and play, podłącz, ustaw i działa. To tyle. Zachęcam do dania łapki w górę, napisanie komentarza i udostępnienie. Ja się żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!